Cześć, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii Minecraft sezon drugi. A w dzisiejszym odcinku lecimy do kopalni. Ze względu na to, że pomiędzy odcinkami trochę byłem i zdobyłem taki piękny kilof oraz oprowadzę was po naszej kopalni, o ile ją znajdę. Ale wiecie, ten kilof będzie miał drugie zastosowanie do kopania yy, marchwi, ziemniaków, tak dalej. Kurde, gdzie ja to dałem? Było przy takiej górce, o jest. I tu będzie kilka złóż diamentów. Więc tak. Wziąłem wodę, jakby tam miała być lawa. O, widzicie, bo jest lawa, niestety. Oby nie oberwać, oby od niej nie oberwać. Nie oberwać, poczekajcie. Ach, nie przemyślałem tego. O kurka. <laughs> To tak załatać. W każdym bądź razie tu jest pierwsze złoże i mamy minimum cztery, sześć, ósemeczka, minimum ósemeczka. Zobaczymy, czy dyszka? Nie, ósemeczka. No ale tu też jest też. Z ośmiu mamy te. osiem mamy dwadzieścia cztery, wow! osiem, dwadzieścia cztery. A, bo ja mam czat wyłączony. Chat settings. osiem na dwadzieścia cztery. Na osiem diamentów dwadzieścia cztery dostaliśmy. Czyli już tak naprawdę mamy na zbrojkę. Może na dłu-, niedługo na cały secik. Czekajcie, gdzieś tu już były niedaleko diaksy. Nie, tu. Też nie, tu też. Sobie je jakoś oznaczyłem, nie? Mam nadzieję. No. W dzisiejszym odcinku pójdziemy też do Netheru. Tak. Przede wszystkim poszukać sobie twierdzy. W sensie tej fortecy netherowej. No, zobaczymy.
Tutaj. Nie. Kurczę, no to tro- trochę zajmie, zanim ja tu coś znajdę, więc kurde. Nie chcę robić cięć, bo dopiero zacząłem odcinek, co będę co chwilę robił cięć. Spokojnie, ten tunel ma tylko dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli na pięć, pięć, dziesięć. Yy, przepraszam. jedenaście. To tak, będzie osiem, dwadzieścia cztery i pięć, jedenaście. No słabiej. Ponad dwa. Dwa razy. Dobra. Tu ile będzie? Czwóreczka. Minimum czwóreczka. Dwójeczka. No Lipton troszeczkę. No dobra. I dwa i jeden, tak? Nie. Poczekajcie, miałem trzydzieści pięć. No to na teraz dwa było siedem. To też ponad cztery razy prawie. No teraz trochę, miejmy nadzieję, będzie lepiej. Nie wiem, czy to było ostatnie złoże, a przekonamy się dopiero za trochę ponad dwieście kratek. Już sto. Poczekajcie, tu sprawdzę. Bo to tak wygląda podejrzanie. Nie. Nie ma żadnych już diamentów. Obstawiam, że już nie będzie do końca, chociaż chciałem się nie, mile zaskoczyć. Zobaczymy. Może zapomniałem o jakimś złożu, ale byłby wtedy przyps. Nie, <laughs> tak jak myślałem. Jeszcze y, jedno złoże chyba mam przy, y, przy obsydianie, ale to trzeba zalać wodą tak, żeby nie zalało nam tego złoża. W sensie rozkopać nam, chodzi mi o to, żeby rozkopać całą podłogę. Jakby naszej kopalni podłogę. No zobaczymy. Troszeczkę nam jeszcze zostało. Ale mnie... Jeśli gdzieś widzicie diamenty, to poczekajcie. Za, a, mamy załączone koordynaty. To podajcie koordynaty, bo może ja coś nie zauważyłem. I, tak. Zobaczymy. Jeszcze niecałe sto kratek.
No to te zobaczymy. Tu jeszcze mamy. Wiedziałem, że gdzieś jeszcze są. Czwóreczka czy ósemeczka? Szósteczka? Piąteczka. No to dobra. Pięć. Pięć mamy czterdzieści dwa. Pięćdziesiąt trzy. Ale jaja. Znowu to samo. Pięćdziesiąt trzy. Aha. Nie żeby tu coś było ustawiane, bo się nawet chyba nie da tak ustawić. Zaklęcie Fortune jest losowe. Na szczęście chyba. Co i niestety tu musimy trochę poświęcić nasz kilo. Zresztą i tak musimy poświęcić ze względu na to, że ja muszę wykopać jeszcze siedem obsydianów. Raz. Dwie rudy mamy. Trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą. Czyli mamy osiem, a dostaliśmy do pięćdziesięciu trzech. dwadzieścia dwa, kurczę, a tak blisko. Na osiem dostaliśmy dwadzieścia dwa. Czyli tak, mamy dziesięć, osiem, mamy tak, dziesięć, dwadzieścia osiem rud, dwadzieścia osiem rud, a mamy czterdzieści siedem diamentów za darmo jakby. Dobra, trzeba się stąd jak najszybciej wydostać, wykopać to i w ogóle najlepiej już tu nie... Czy na pewno tu jeszcze wrócimy? Hops. O nie, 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 nie. Dobra, ryzykuję. Dobra, jeszcze dwa obsydiany. Dobra, wracamy na powierzchnię. A to sobie załatamy. W sensie... O.
Hmm. Oj, chyba będzie padać, powiem wam u mnie. No. Zobaczymy, czy nam się uda. Między odcinkami zrobię sobie zbrojkę. A w następnym odcinku na pewno ulepszymy sobie troszeczkę nasze farmy. Albo pójdziemy szukać twierdzy, bo nie wiem, czy do tamtego czasu zdobędę odpowiednią ilość oczu endu. W sensie ender perełek. Bo na przykład teraz chyba mam trzy, o ile dobrze pamiętam. Idź spać, idź spać, idź spać! Uda się? Uda! Dobra, poczekamy sobie tutaj. sześć, dziewięć, cztery. Jeden węgielek. I lecimy. No to cyk, cyk. No to trochę, powiem wam, przybyło nam y, żela. W ogóle takie dwie książki znalazłem w jednej tutaj pobliskiej tej y, pustynnej piramidzie. No tak. Segre- idealna segregacja bloków. Um, tak, złoto. Cztery sztuki. Cztery sztuki. Ze względu na to, że musimy iść do Netheru i żeby te nam nie przeszkadzały pigliny. Serio? Szku... Tak, miałem rację. O nie. Tak. Zrobiłem sobie tu w ogóle takie coś, o. Żeby nie było, że mi wchodzą potworki. Raczej ja mam gravel przy sobie. Nie, nie mam. Po co mieć kurde żwir przy sobie. Cyk. Dobra. Szkoda, że nie można wykraftować w ogóle. Wschód? Nie. Tak, wschód. Dobra, zobaczymy, może gdzieś będzie. Jeszcze mnie wtedy... Wiecie, że muszę to zrobić.
Hmm. Normalnie tryb Wiedźmin. Hmm? I to drugie na K. Albo na F. No. Hmm. O, jest! Tak! A dzięki temu, że mamy to fortunkę, to możemy sobie od razu zdobyć ten, y, mówcie mi, flinta. To od razu mamy fli... Gdzie ja miałem? A, pewnie... Pewnie byłem jak zwykle ślepy. No, powiem wam, że naprawdę. To jest mega wkurzające. Kurde, którędy teraz do domu? W tamtą. Tysiąc na tysiąc musi być. Chyba tam, wiecie? No dobra, zapiszemy sobie najwyżej koordynaty portalu. Bo nie chce mi się już teraz tego szukać, bo chcę już iść do Netheru. To czternaście minut i człowiek jeszcze z bazy dobrze nie wyszedł. Dobra. Jesteśmy przygotowani? Nie. Ale lecimy. Chciałbym, żeby to było Warp Forest, ale znając moje szczęście będzie Soul Sand Valley. Nie, Cri... O, Bastion! Tak od razu? No dobra. Fajnie by było, gdyby był troszeczkę chociaż oddalony, żeby to na przykład była twierdza. W sensie Fortress, a nie Bastion Renament chyba. Po co mi piasek? Nie rozumiem, ale pewnie go wykopałem po to, żeby sobie... O, i mamy Warp Forest nad wielkim kur... jeziorem lawy. Dobra, wiecie co? Srać. Pójdziemy tędy, żeby nie iść nad tą lawą. Po prostu, bo nie chcę... Nie chcę kusić losu. Już dzisiaj... Już dzisiaj gdzie indziej wykorzystałem cały mój limit szczęścia i wolę go już nie używać.
Tu widzę, wszystko jest na dla. Nie, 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 nie. Nie, ja zginę, muszę... Sorry, wybaczcie, ale muszę przełączyć na peaceful. Wiecie, że ja bym zginął niestety. No sorry, ale ten odcinek będzie chwilowo na trybie pokojowym. Dobra. Dobra, zobaczymy. Soul Sand Valley. No oczywiście. Dolina dusz. Inaczej. Dobra, wiecie co? Będziemy się tak budować. Kurde, szkoda, że nie miałem siodła w bazie. Wiecie dlaczego? Bo użyłbym magmołaza. Albo jak to ktoś woli Stridera. Dobra, cyk. Soul, soul Soil, czyli gleba dusz inaczej. Siup. Cyk, cyk, cyk. No i widzicie, jak można sobie fajnie poradzić. Ja sobie na przykład poradziłem. Jeszcze teraz będzie nam ba- brakować Basalt Delta i będziemy mieli tego podróżnika netherowego. A, czyli trzeba mieć nici. To spoko, ze Stridera się zdobędzie. A. Tak. Dobra.
Tak. Mamy trzydziesty level. Po raz drugi już. Mamy już trzydziesty trzeci. Zaklinając sobie tamten kilof. O, dokładnie ten. Szuk- będę szukał jeszcze mending, by ten kilo nigdy mi się po prostu już nie zepsuł. Nie zniszczył. No trochę sobie jeszcze polatamy po netherze. Zobaczymy, może coś znajdziemy. Hmm. Zbieramy te y, warp y, roots. Ten nether jest teraz jakiś bardziej za... O kur... Wiecie, zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Żeby zapisać sobie koordynaty portalu. Ale na szczęście pamiętam koordynaty tego. Yy, tysiąc czterysta na minus tysiąc. Więc będę znał koordynaty w netherze, które będą ośmiokrotnie mniejsze. Te tysiąc czterysta na, na minus tysiąc. Na minu, minus tysiąc. Tysiąc. Bardzo ważne. Co ja przepraszam? Ja się gdzieś wkopać, nie? A tak. Gówna. No to tylko tak... W... Boże, ale mnie to zbejtowało. Kur... Zobaczymy, czy się może uda znaleźć coś konkretniejszego. I tak to nam się nie przyda, więc woda w... W ogóle woda w netherze? Yy, znaczy... No i się wróciliśmy do punktu wyjścia. Byle nie zginąć, byle nie zginąć. Dobra, zobaczymy, czy gdzieś tu może jest. Nie ma. Kurczę, no. Szkoda. Dobra. Jest! W ogóle wiedzieliście o tym, tym, że yy, resetujemy wysokość, z której spadamy? Wchodząc i wychodząc z menu? W sensie z gry do menu głównego.
No to jakie mamy już żadne tak naprawdę. O, możemy mieć ch- gorącego turystę. Enter. Zaraz będzie. Mogliśmy mieć też bastion, ale trochę bałem się, że tam będzie piglinowy brutal. Ten piglin na sterydach, jak ja to go nazywam. Czasami. Dobra. Teraz powolutku idziemy. No. Mhm. Trochę więcej trzeba będzie tego nakopać. Wiecie co? Ten kilof ma prawie chyba trzysta użyć. trzy tysiące użyć, bo zdwukrotniłem z tysiąca pięciuset, no to zobaczymy, czy dojdziemy tam. Zobaczymy. Widzicie? Już. No, to wiecie co? Nie wiem, czy jest sens tak łazić bez celu. Ja po prostu pomiędzy odcinkami zlokalizuję fortecę i się wtedy usłyszymy. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i cześć!